Hej, wam pokażę, jak zmienić pasek nawigacji do gestów. Pierwsze co robimy, to przechodzimy do ustawień, następnie wyświetlacz, następnie szukamy opcji pasek nawigacji i klikamy gesty przeciągania. Yy, jak się posługiwać za pomocą gestów? Zamiast strzałki, strzałki przesuwamy z prawej, z prawej strony ekranu do lewo. Możemy to robić oczywiście szybko. Yy, aby wrócić, aby wyświetlić ostatnio używane aplikacje, przesuwamy do góry i przytrzymujemy. Tutaj możemy przeglądać. Aby wrócić do ekranu głównego, przeciągamy szybko do góry, a żeby przeglądać między, może przeskakiwać między ostatnio yy, używanymi aplikacjami, altabować, to scrollujemy tak na prawo i na lewo. I to tyle. Jeżeli Wam pomogłem, to zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli coś było niejasne, to śmiało napiszcie to w komentarzu.